Witam Was serdecznie, ze mną Jakub Karpiński, dyrektor zarządzający firmy ZINA, nowego partnera Stali Rzeszów. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Tak jak rozmawialiśmy, dyrektor zarządzający, ale no właśnie,
Do strategii sprzedaży i marketingu, czyli ten obszar głównie tak, budowania strategii marki.
tę stronę. Super. Przede wszystkim witam w biało-niebieskiej rodzinie. Jesteśmy szczęśliwi, że możemy razem współdziałać i tak zapytam na początek może właśnie od ogółu do szczegółu. Fakt, że wchodzicie w Stal Rzeszów między innymi, to jest, można powiedzieć, ofensywa marki ZINA trwa?
Zdecydowanie tak. Przyjęliśmy w strategii, że chcemy się rozwijać bardzo dynamicznie i podjęliśmy od zeszłego roku takie działania, żeby wchodzić we współpracę sponsorskie z klubami z topowych lig. Na początku właśnie wybraliśmy wasz klub. Nie ukrywam, że była to przemyślana decyzja, ponieważ zbadaliśmy sobie wszystko dokładnie. Też po rozmowie z właścicielami i z osobami z klubu uznaliśmy, że klub cechuje się takimi wartościami, jakie my również wyznajemy. No i wierzymy, że jest to projekt długofalowy, długoterminowy, na którym obie strony będą zyskiwać i wspólnie rosnąć.
Tacy rozmówcy to skarb, wam powiem, bo to już na dwa następne pytania uzyskałem odpowiedź, także <laughs> dziękuję bardzo. Właśnie miałem zapytać, dlaczego właśnie Stal, już wiemy, po prostu wyjątkowa marka wybiera wyjątkowy klub.
Mogę to rozwinąć troszeczkę.
Śmiało, śmiało.
Dla nas Stal jest klubem, który ma ogromny potencjał, nie tylko do tego, żeby wejść do ekstraklasy, bo my wierzymy w to, że to się stanie szybciej niż pewnie nawet wy o tym myślicie. Po prostu czujemy, że ogromny jest w tym potencjał, bo klub jest zbudowany na takich solidnych fundamentach, ale też w przyszłości, że wejdziemy wspólnie do europejskich pucharów. Tak to widzimy.
Idziemy, idziemy razem. Mówię, wyjątkowa marka wybiera wyjątkowe kluby i tego się trzymamy. Z tego co wiem, generalnie chcecie też tak mocniejszy akcent na właśnie Podkarpacie. Widzicie duży potencjał w tym województwie.
Tak, zdecydowanie tak. Oczywiście Stal jest projektem globalnym, ale ten wymiar na piłkę lokalną podkarpacką jest jeszcze większy i upatrujemy w tym ogromną siłę i zamierzamy w najbliższym czasie zbudować bardzo silną sieć tutaj dystrybucji i wyjść również z ofertą bardzo mocno przystępną dla klubów z całego Podkarpacia i ten rynek zdominować.
Super. A jak dużym przedsięwzięciem dla Was jest właśnie związanie się ze Stalą Rzeszów?
Jest to duże przedsięwzięcie organizacyjne. Wiadomo, że klub liczy kilkaset tutaj zawodników razem z akademią. Kibicowsko też jest to dość silna grupa i bardzo fajne te ilości koszulek, jak na zwłaszcza pierwszą ligę, to są imponujące i myślę, że będą tylko rosły, dlatego było to dość duże wyzwanie, ale sprostaliśmy mu, bo tak naprawdę pokazaliśmy też tutaj swoją siłę, że będąc właścicielem marki, mając magazyny w Polsce i pełne zaplecze produktowe, byliśmy w stanie w ciągu miesiąca zorganizować całą akcję rebrandingu, czyli przebrania klubu od A do Z.
To było wyzwanie na pewno.
Co niedługo ujrzy światło dzienne i zarówno pierwsza drużyna, jak i druga, jak i akademia docelowo będzie od A do Z ubrana w stroje naszej marki.
Tak, no powiem tak, pomału sprzęt spływa do Rzeszowa, tak? Pomału to się wszystko pojawia, także już na meczu z Chrobrym będziemy tip-top ubrani. Właśnie, a propos nowej kolekcji. Co jest wyjątkowego w tej kolekcji? Coś na temat samej kolekcji, prawda? Wypada powiedzieć.
Tak, tak. Ubranie całej Stali Rzeszów od rzeczy treningowych po wyjściowe oparliśmy o naszą nową linię produktów Delta Pro 3.0. Tworzyliśmy ją ponad rok czasu z myślą właśnie o przyszłości, czyli ona dosyć wyprzedza trendami wielu konkurentów i jest tak naprawdę taką topową linią jakościową. Cechuje się najlepszej jakości materiałami, dobrym wykończeniem i ciekawym designem, który się podoba po prostu na rynku.
Rozumiem. No i sama koszulka.
Grzesiek Krychowiak, nasz ambasador, też gdzieś firmuje to na wielu zdjęciach i spotach reklamowych gdzieś w kanale.
On się na modzie zna.
On się na modzie zna, tak, tak. Dokładnie. Więc w Canal Plusie mamy spot reklamowy, który właśnie jest reklamą naszej marki i tam Grzesiu gra, Grzegorz Krychowiak gra główną rolę. No to taka ciekawostka, tak?
No to nie, super to.
Ale
Też jak będą patrzeć.
jest to designerski produkt. Jesteśmy zadowoleni. Wygląda to po prostu estetycznie i ładnie.
No jesteśmy też już po pokazaniu światu, że tak powiem, koszulki meczowej, dwóch kompletów koszulek meczowych, no i robi wrażenie. Kibice są, no nawet chyba użyję tego stwierdzenia, zachwyceni. Także
To super, miło mi to słyszeć. Na pewno ze swojej strony daliśmy wszelkie możliwości technologiczne, użyliśmy świetnej dzianiny do tego, takiego żakardu, który świetnie wentyluje i cyrkuluje gdzieś tam pot i wchłania. Jest to też efektowna dzianina, która robi wrażenie, ale nie Warto tu zaznaczyć, że duża była inwencja twórcza ze strony klubu i tu dostaliśmy pewne.
Tak, to jest chapeau bas, obustronne można powiedzieć.
Tak, dokładnie. Także cieszę się, że dział tutaj marketingu i merchandisingu zaangażował się w to tak, że poszło nam to bardzo sprawnie i stworzyliśmy super projekt, który się wyróżnia i ma szansę na rzeszowskich tutaj osiedlach, myślę, w ogromnej liczbie sztuk się niedługo pojawić.
Mocno wierzę, że tak będzie, bo naprawdę
Ten motyw nazw osiedli też.
tak, to najbardziej kibicom przypadło właśnie. No. Zresztą nawet jeden kibic, to tak powiem poza nawiasem może, wrzucił na X-ie zdjęcie starej takiej oprawy kibiców Stali Rzeszów, która właśnie polegała na tym, że były wypisane osiedla. Także jest to pewne takie skojarzenie. Fajnie, po prostu klub to jest jedna wielka rodzina, a tego się musimy trzymać.
I myślę, że kolejne projekty też będą zaskakiwać i na każdy sezon będziemy wprowadzali coś wyjątkowego.
To jeszcze tak właśnie na sam koniec, co chciałby pan przekazać kibicom Stali Rzeszów po prostu?
Chciałbym przekazać kibicom Stali Rzeszów, żeby wierzyli w swój klub, bo jest to naprawdę projekt na solidnych fundamentach i życzyć wszystkiego najlepszego w drodze do awansu już w tym sezonie.
I tego się trzymamy. Dziękujemy w imieniu kibiców, dziękuję za te wspaniałe życzenia. Jakub Karpiński, dyrektor zarządzający firmy ZINA, nowego partnera Stali Rzeszów.